Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Gry niezależne niejednokrotnie sięgają po ciekawe światy. Serwują nam historie, których próżno szukać w grach wydawanych przez duże studia. Tym razem na zlecenie stacji telewizyjnej Arte studio Cosmografik sięgnęło po temat niesamowicie ciekawy. Mianowicie historię typografii, poczynając od prehistorycznych malunków na ścianach, aż do znienawidzonego przez wszystkich Comic Sans. Oczywiście nie może być to nudna gra, w której przeglądamy tylko księgi historii i czytamy nudne teksty. Oczywiście tak nie jest. Type Rider to niesamowicie przyjemna gra zręcznościowo-logiczna. Zacznijmy zatem. Arte prezentuje produkcję Ex Nihilo razem z Monotype. No i jesteśmy, moi drodzy. Nasza podróż zaczyna się od poznania dwukropka, którym będziemy podróżować przez całą grę. Może wam wydaje się to śmieszne, ale gra naprawdę robi wrażenie i wszystkie te piękne tła są niesamowicie przyjemne. Mamy tutaj pierwszy opis, mianowicie malowidła naskalne. Zatem będziemy mogli śledzić historię typografii i czytać sobie karty historii. Przejdźmy sobie do kolejnego tła, zobaczymy, co czeka nas w kolejnym poziomie. Szybciutkie ładowanie i teraz mamy możliwość skoku. Tutaj gra będzie nam ukazywać pismo klinowe. Zatem kolejny raz damy sobie Enter. I też o tym piśmie klinowym możemy sobie przeczytać. Czyż nie idealna gra, aby nauczyć się historii? Na pewno bardzo wielu designerów i grafików będzie chciało ten tytuł sprawdzić. Aktualnie gra znajduje się na stronie twórców, niestety tylko w wersji demo, ale myślę, że będzie to idealne, żeby naprawdę zainteresować się tą grą i czekać wytrwale, aż ona pojawi się na Steamie. Dodatkowo gra ma zamiar pojawić się na Androidzie oraz na iPhone'ie. Myślę, że będzie to świetna propozycja dla tych wszystkich, którzy znudzili się tymi grami, w których ciągle musimy coś zabijać, niszczyć, a tutaj możemy poznać coś ciekawego i naprawdę dużo się dowiedzieć.
Świetnie, udało mi się teraz przeskoczyć, dzięki temu, że sobie tam blok przesunąłem. I teraz kolejna porcja historii. Co tutaj mnie czeka? Już się mogę domyśleć, ale za chwilę będziemy mieli pełny opis. Teraz kolejna mechanika w grze Wall Jump. I świetnie, kolejny opis. Mamy tutaj alfabet grecki. Zatem jeżeli już będziecie chcieli się w niego zagłębić, polecam historię alfabetu greckiego. Jedziemy dalej. Skok, skok i kolejna plansza. Co tutaj mnie czeka? Jakaś biała kula. Zatem będzie ona potrzebna do rozwiązania pewnej zagadki, która tutaj jest. Przeskoczymy sobie na prawą stronę. I tutaj mamy alfabet łaciński. Coś, co wszyscy znamy na co dzień. Pięknie. Tutaj pierwsza zagadka logiczna. Musimy sobie przesunąć tą białą kulę, żeby wszystkie trzy zapełnić. Będzie się to wiele razy ponawiać przez te wszystkie etapy w grze. Kontynuujmy zatem. Jaka część historii teraz będzie dostępna? Trzeba to sprawdzić. Jak widzicie, grafika w grze może do najładniejszych nie należy, jest minimalistyczna, ale o ten cały minimalizm się rozchodzi. Wygląda to pięknie. I co tutaj się dzieje? Nadchodzi do nas gotyk, moi drodzy. To będzie idealne połączenie wzornictwa oraz pięknych kaligraficznych znaków. Zatem wybieramy poziom tutaj pierwszy i pora działać. Oczywiście nie mogłem się powstrzymać, żeby wam tego nie pokazać. Gra jest naprawdę bardzo przyjemna. Trochę przypomina mi Sky Knight w swoich założeniach, ponieważ tam też było coś takiego, że podróżowaliśmy kulą. Tutaj są dwie i są one dwukropkiem, ale myślę, że to jest w miarę podobne koncepcyjnie. Czyżbym zebrał sobie jakieś tam dodatkowe informacje teraz? Raczej nie. O, to będzie tutaj. I co mnie czeka? Minus kuła, moi drodzy. Pięknie. Kolejna karta historii na moim koncie. Pora zatem zbierać kolejne literki.
G, H i przesuwamy sobie ten kamień. Zatem, jak już widzicie, gra jest taką prostą zręcznościówką, w której dodana jest ta niesamowicie przyjemna formuła, ponieważ przez granie możemy się tutaj sporo nauczyć. Szkoda tylko, że gra nie jest stworzona w języku polskim, ale myślę, że i to nie będzie problemem, jeżeli twórcom zależy na tym, aby po grę sięgnęło bardzo dużo użytkowników. I co teraz? Tutaj mamy tą kulę, którą będziemy musieli znów wykorzystać do przejścia. Zatem przesunę sobie ją w lewą stronę. Tutaj kolejna karta historii. Będę miał opis o Janie Gutenbergu. Tylko niestety trochę mi się to nie udało tam doskoczyć. I jeszcze raz, do 3 razy sztuka. Kurczę, nie jest to takie proste, jak zakładałem. O, pięknie. I teraz będziemy mieli kartę historii z opisem Jana Gutenberga. Kim on był, co zrobił i jaki wkład włożył w rozwój typografii. Kolejna prosta zagadka to teraz nie sprawia żadnego kłopotu, gdy za pierwszym razem się dowiedzieliśmy, jak to rozwiązywać. Zatem podróż przez wszystkie te etapy będzie związana z zagadkami logicznymi. Myślę, że te tła są niesamowicie przyjemne i bardzo wielu z Was będzie po prostu zachwyconych, bo nie zawsze gry sięgają po tak zróżnicowane tematy, a tym razem naprawdę jest to temat genialny. Ja nie mogę się już doczekać pełnej wersji gry, ponieważ uwielbiam takie gry, które poruszają bardzo ciekawe tematy, a sam jestem fanem typografii, bo zajmuję się też rysunkami, jak już widzieliście na moim kanale. Tutaj mamy stempel, który utrudni nam przejście i kolejna literka. I teraz prasa drukarska. Tylko żeby nie zostać przygniecionym przez nią, będę musiał sobie odczekać parę chwil, żeby prasa odcisnęła litery. I zaraz będę mógł uwolnić mój dwukropek. Powoli zaczynam wyskakiwać z tego miejsca. Świetnie, nie zostałem zgnieciony. Jak widzicie, prasa bardzo mocno się zacisnęła. I to już prawie koniec tego poziomu, ale jeszcze czeka mnie tutaj rozwiązanie zagadki razem z tym białym punktem. Zbieramy sobie kolejny fragment historii. Tym razem jest to Biblia Gutenberga.
I cała historia oczywiście przedstawiona w dość rozległym tekście. Zatem, gdy już będziemy mieli pełną wersję, polecam Wam zapoznać się z tym. I to, moi drodzy, byłby koniec tego poziomu gotyckiego. Zatem gra naprawdę zapowiada się rewelacyjnie. Poruszenie problemu, poruszenie historii typografii jest dla mnie czymś bardzo, bardzo nowatorskim. Myślę, że od teraz bardzo wielu twórców gier będzie sięgać po motywy historyczne. Nie mam na myśli tutaj gier o II wojnie światowej, które już się nam niesamowicie znudziły, ale mam nadzieję, że odkryjemy jeszcze w grach niezależnych jakąś bardzo ciekawą historię. Dzisiaj dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, cześć!